Takie odgłosy ptaków i szum drzew wołają na przerwę stu trzydzieścioro uczniów z Fanianowa. Dzwonek przestał działać wraz z początkiem roku. Zamiast tego na jednym z regałów na korytarzu stanął odtwarzacz. Przed każdą z przerw nauczyciele włączają uspokajającą muzykę.
Nie tyle to jest pomysł, żeby w ogóle zaprzestać dzwonków, a bardziej potrzeba. Potrzeba, którą właściwie nasi uczniowie nam właściwie podpowiedzieli. I tutaj bardzo ważna jest ta uważność, przyglądanie się potrzebom uczniów.
Wyłączenie dzwonka nie sparaliżowało pracy szkoły, wręcz przeciwnie. Uczniowie są zadowoleni z możliwości posłuchania relaksacyjnej muzyki. Przerwa nie jest już dla nich kolejnym stresem wywoływanym przez hałas.
Brak dzwonków jest dobrą decyzją, ponieważ uczy nas takiej samodzielności i kontrolowania tego czasu. Jesteśmy bardziej spokojni i nie czekamy na ten dzwonek, żeby on zadzwonił. Nie wydziela to na nas takiej wielkiej presji na przykład.
Do szkoły uczęszczają uczniowie cierpiący na nadwrażliwość sensoryczną i słuchową. Dzwonek był dodatkowym czynnikiem, który negatywnie wpływał na ich skupienie.
Jest to przede wszystkim ukłon do dzieci, które posiadają specjalne potrzeby edukacyjne, w tym nadwrażliwość na różnego rodzaju bodźce. Wyłączając te dzwonki, zredukowaliśmy stres, który wiąże się z tym, że ten dzwonek po prostu dzwoni głośno.
To nie jedyne innowacyjne rozwiązanie w szkole. Nauczyciele w Fanianowie, uprzedzając apel nowej ministry edukacji, postanowili nie zadawać uczniom prac domowych. Już widać efekt. Zdaniem pedagogów uczniowie chętniej i z większym zaangażowaniem pracują w trakcie lekcji.